Hej, siemano, witajcie, tutaj Luxarynii w grze World of Warcraft. Jest to już trzeci odcinek z Dragon Soul, czyli najnowszego rajdu od Blizzarda. Lecimy teraz w stronę trzeciego bossa. Tak, to wygląda podobnie do drugiego bossa, jednak boss jest całkowicie inny. Zlatujemy i to jest pan Glutek. Haha. Tutaj widzę, szkielety leżą. Pan Glutek ma tutaj taki trash. Główną na nim strategią, czy tam przeszkadzajką dla nas jest to, że musimy zbijać te slimy. Tutaj widzimy Ady, tutaj na razie straż. Musimy je zbijać według jakiejś tam kolejności. Wybaczcie, dawno temu grałem, nie pamiętam kolejności. Będę po prostu leciał w tą stronę, w którą stronę są wszyscy, czyli prawdopodobnie do złego. Potem na bossie, podczas przemiany fazy będą pojawiały się trzy też slimy po trzech różnych, nie rogach, bo to jest koło. Po trzech różnych krańcach tej areny. Ohoho, jakie wpierdy, to chyba od czerwonego. Nie, tu nie ma czerwonego. Fail. Nieważne, dostajemy duże wpierdy. Po trzech różnych stronach i będziemy musieli zatargetować jednego i całym rajdem go ubić, zanim wszystkie dojdą do bossa. Bo jeśli wszystkie dojdą do bossa, to healerzy zwyczajnie nas nie przeleczą. Tak więc no, ja tu ubiję sobie spokojnie trash. Tak się jeszcze do was odezwę podczas bicia tego trashu. Muszę wam wyznać, nienawidzę bicia tego trashu. Jest on strasznie nudny. Jest go zdecydowanie za dużo. Chciałbym, takie jest moje skryte marzenie, aby trash był na przykład... Żeby trashów nie było. Żeby była jakaś epicka muzyczka, mogą być duże tereny do przebiegnięcia na przykład. Przebiegamy sobie pomiędzy bossami. I tak wiecie, tak żeby było epicko, a nie tak, że nudno, że bijemy te durne potworki. Bo bossy są jednak pewnym wymaganiem, jednak coś tam trzeba na nich zrobić. A te potwory to takie, wiecie, o tak to strzelam. Tak se, no, z łuku. Hurra, trasze ubite. Nareszcie możemy zabrać się tutaj za tego bossa. Więc zabieramy się. Ciekawe, czy ktoś będzie w ogóle prowadził raid, bo raid leader teoretycznie powinien tutaj mówić nam, na który kolor mamy rzucić się, na którego robaka mamy na pierwszego zabić. Jak widzicie, masakra jest na tych rajdach trochę. <laughs> Taka bezwładna kupa ludzi. I teraz, w którą stronę się rzucimy? Biegniemy za kolesiem, biegniemy za pierwszymi, tak? Tak. Nikt nie mówi, co mamy bić, wszyscy biegniemy za tym. Nie wiem, czy tego purpla się powinno pierwszego bić. Ale skoro tak mówią, nie będę się kłócił, pomogę. Tam widzę, mądrzy ludzie biją dalej bossa. Chociaż teraz mamy większy DPS, dużo większy niż na początku kataklizmu. Znaczy, kto ma, ten ma. Ja od początku kataklizmu dużo nie grałem. W sensie od początku tego kontentu. No. I szybko te gluty się zbijają. A tutaj się chyba trzeba było zejść, z tego co pamiętam.
Odpalamy się trochę tam, a co? Niech ten DPS się jakoś kręci. Nie mam nałożonej na niego trutki. To za szkoda. Nałożę ją więc, nałożyłem i Explosive Shot i kręci się teraz DPS coraz większy. Ja oczywiście, o, Mana Voida. Zapomniałem, że trzeba bić Mana Voida. Mana Void to coś takiego, co chyba nie robi coś takiego, że healerzy nie będą mieli odnawianej many, dopóki on nie zejdzie, czyli czysta strata many. Bez regeneracji, bez spiritu. Spirit się nie liczy. Zbijamy bossa, zbijamy. Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało z tymi bossami w drugiej części, na których się bardzo często wipe'uje. Jak to zrobię z tym komentarzem? Bo nie wiem, czy mi się będzie chciało na przykład 5 <laughs> razy nagrywać to samo. Ale zobaczymy. Najwyżej zrobię 5 filmów z tego i 5 wrzucę. Z czego jeden będzie wrzucony na kanał, a 4 będą w odnośnikach dla osób ciekawych. Zobaczyć, jak się z tym męczyłem. To będą takie bonusowe filmy, jakby możliwe. Jeszcze zobaczę. Nic nie obiecuję. Strzelamy sobie, strzelamy. Jak się pewnie domyśliliście już, albo może to powiedziałem, nie pamiętam już, mam krótką pamięć niestety. Wszystko nagrywam, te odcinki, to już trzeci odcinek, który nagrywam przy sobie, w odstępie może 2 minut. Robię to dlatego, że zapisałem się po prostu na bossa i zamiast jednego odcinka, który mi się po prostu będzie konwerterował nie wiem ile i będę miał z nim kosmiczne problemy podczas właśnie konwerterowania, ale zrobić sobie kilka odcinków o tym rajdzie. Łatwe do obrobienia, łatwe do przekonwertowania i szybkie w wysyłaniu. A co najważniejsze, łatwe w odbiorze, bo im dłuższy materiał, tym niestety trudniej się go odbiera. Najoptymalniejsza długość to z tego, co się dowiedziałem, około 7 minut. Krótsze pozostawiają zbyt duży niedosyt, dłuższe zaczynają przynudzać. Nie jest to prawdą we wszystkich odcinkach, ale w takich właśnie z bossami to najlepiej robić tak 7 do jakichś 15 minut. Okej, wybieramy tego slime'a, dobrze, biegniemy więc do niego i go radośnie DPS-ujemy. Miejmy nadzieję, że zejdzie, chociaż powinien zejść spokojnie, że tak to ujmę. Strzelamy więc do niego. Po tym patchu to teraz wyszedł Survi Hunter, wrócił do łask ludzi. Ja wolę Marksmanshipa. Większość ludzi woli Survi. Przykro mi, ja wolę Marksmanshipa. Nie mogę się jakoś połapać w tym Survi. Niezbyt mi się to podoba. Chyba wrócę w ogóle na Marksmanshipa. Wiem, że on robi mniejszy DPS, ale ja w Marksmanshipie robię większy DPS. Tak, nigdy nie robiłem zbyt dużego DPS-u Huntem. Nieważne. Jest to dosyć fun klasa.
Tyle, że ostatnio zobaczyłem w Orgrimmarze takiego Warlocka i strasznie mi się spodobał jego gear po transmodyfikacji. No taki szatan po prostu. Więc postanowiłem, że sobie zrobię tego Warlocka, bo naprawdę, naprawdę świetnie wyglądają. Kurczę, jakoś tak mizernie schodzi ten boss. W sensie mały DPS robimy. To jest trochę dziwne. Zwykle szybciej schodził, że tak powiem. Chociaż nie pamiętam. Zaraz nam wyskoczy zresztą na Omenie. Jaki to był try i jaki był rekord. Jeżeli się okaże, że to jest rekord kill, no to zwracam honor. I znowu faza ze slime'ami. Musimy się nie rozbiec. Nie, nie, nie. Zbiec na jednym slime'ie. I go zniukować. Tak, wybór padł na slime'a zielonego. Rzuciliśmy się więc w jego stronę ze straszliwym pędem i rozpoczęliśmy straszliwą egzekucję. Tyle, że nikt pozostały... A, nuke boss, dobra. Nie zrozumiałem kolesia. Przykro mi. I dobijamy, jest. Szedł boss. Hurra! I dropnęły możliwe spodnie dla mnie. Poprzedniego itema nie wygrałem. Przykro mi również. Aha. Ja spodnie mam. Tak więc pasniemy wszystko. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Komentujcie, standardowo subskrybujcie. Tamte takie, wiecie, łapki takie na dole zielone, takie fajne są. Nie w dół, na dole. <laughs> Łapki w górę oczywiście, jeżeli wam się podobało. I co, konstruktywne komentarze poproszę. Dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie. No i hej, do zobaczenia w czwartym odcinku.